Witamy parę młodą na sali weselnej. Zapraszamy wszystkich wspaniałych gości, parę młodą do wejścia na salę weselną. Zapraszamy. Zapraszamy szanownych gości.
Tu jest bezalkoholowy.
Zapraszamy, żeby każdy się poczęstował. Zapraszamy, żeby wszyscy wzięli szampany. Wypijemy za zdrowie pary młodej. Po raz pierwszy. Zapraszamy gości weselnych do środka. Jeszcze są wolne szampanówki. Zapraszamy, żeby wszyscy pobrali szampanówki. To jest bezalkoholowe, dla dzieci. Zapraszam, żeby wszyscy stanęli tutaj w sali i zaśpiewajmy za zdrowie pary młodej. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Gorzki szampan, gorzki szampan, trzeba go osłodzić. Para młoda się pocałuje, nie będzie im szkoda.
Nie ma!
Zapraszamy o wzniesienie i wypicie toastu za zdrowie pary młodej i zapraszamy na wspaniały obiad weselny przygotowany przez najlepszą kuchnię na Mierzei Wiślanej. Wspaniałe panie kucharki. Zapraszamy Państwa już do stołu. Smacznego!